Siemano, z tej strony Seba i witam was w kolejnym odcinku z MTA na serwerze For Life. Jak widzicie, mordeczki, jestem wyciszony, nie mogę nic napisać, bo zostałem wyciszony przez princesa, bo gościu mnie mega wkurzył, wyzwałem go i normalnie no. I mnie to mega, mega wkurzyło. Nie? Więc, ale wy tak mordeczki nie róbcie. Przechodzę do rzeczy. Dzisiaj będziemy sobie uberować. Ale to nie będzie takie zwykłe uberowanie, bo jak ktoś nam przeleje na przykład 5 dyszek, nie? To my mu przelewamy też 5 dyszek, ale o 1 0 więcej, czyli 5 dyszek równa się 500 zł, nie? Tak my będziemy przelewać mordeczki. Więc my sobie wszystko teraz ustawimy, nie? Na wszystkie koła, na plus 5, wszystko tutaj git. A ja sprawdzę, czy się wszystko nagrywa i widzimy się. Mordeczki, jak sobie tak już jedziemy, nie? To chciałbym was zaprosić na mojego Discorda dla widzów, fani sobie, nie? Możecie sobie wpaść, aktualnie trwa konkursik o 2000 PLN, wyniki będą, nie wiem, tam za kilka dni pewnie, więc bardzo was zapraszam, nie? A my sobie już tutaj jedziemy na spornik KLS. Nie będziemy prosić o kasę, żeby nam przelali, nie? Jak tam przeleją, to normalnie sobie ten, nie? Więc no. Jedziemy już sobie na spawna LS-ik tutaj. O nie, jest duża konkurencja, mordeczki, nie? Więc no. Za duża konkurencja. O, o, o! Dobra, witam, witam. Tak, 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 tak. Dokąd, dokąd? SF, SF, dobra, dobra, SF. Dobra, mordeczki, jak widzicie, klient nic nie dał, nie? Więc no, my nie przelaliśmy kajsy. Już wracamy na spawn. Mordeczki, już ściszyłem MTA, nie? Więc jakby ten, to no. Przepraszam, to nie moja wina, mordeczki, nie? Dobra, jedziemy już sobie tutaj na spawna LS znowu. Oczywiście, kurna. Gościu, jedź gratem szybciej! Ja pierdzielę. Możecie dawać propozycje na moim Discordzie. To jakie nagrywamy kolejny odcinek, mordeczki, bo normalnie już pomysłów nie mam, nie? Na te odcinki. Już normalnie pomysłów nie mam, więc możecie mi propozycje dawać na odcinki. Bo już naprawdę. Pozdrawiamy oczywiście owocowego, nie? Pozdrawiamy owocowego, który mi wyceniał Vincenta, którego już sprzedałem. O, patrz, ktoś przyszedł. No. <clears throat> Ja mordeczki, więc no. Kurde, ale szkoda, że jestem wyciszony w sumie. Bardzo szkoda.
Jestem wyciszony, nie. Jesteś wyciszony, nie możesz użyć tej komendy, więc no. My się widzimy jak z... Dobra, mordeczki, nikogo nie ma, a więc ja wam teraz pokażę mój nowy nabytek. Mój nowy nabytek wam, mordeczki, pokażę. Mój nowy nabytek. Wam pokażę. Nazwę ten odcinek. Nazwę ten odcinek Uber. Nazwę ten odcinek normalnie MTA for Life Uber, ale jak ktoś zapłaci NP 15, płacę mu o jedno zero więcej. Tak go nazwę. Ja w sumie będę miał plan, nie? Ale no mordeczki, po prostu pokażę wam mój nowy nabytek, nie? Na razie wam nie będę zdradzał, mordeczki, mojego nowego nabytku. Dobra, lecimy. I ten, kto jeszcze nie zostawił subskrypcji, to możecie dać subskrypcję i łapkę w górę przy okazji też, mordeczki, nie? Możecie tam dźwignąć mordeczki. Będę wam naprawdę wdzięczny. Na 100 subskrypcji zrobimy konkursik o 30 tysięcy. Żeby nie było tak kurde trudno, to trzy osoby, nie, oczywiście trzy osoby wygrają po 10 koła na 100 subskrypcji. Myślę, że to będzie ten. Nagram jeszcze z tego film. Nie. Albo giveaway, albo nie. Będę go robił, po prostu nagram wyniki. Nagram jakiś tam odcinek, na przykład, nie wiem, odcinek z projektu Różne, tam nie wiem, na razie kaski nie mam. Nie, więc no. Kurna, źle pojechałem, mordeczki. Wam tylko powiem, ale dobra, już pojadę tędy. Będzie chyba szybciej, nie? Więc no. Możecie zostawić subskrypcję. Robicie naprawdę fajną społeczność, nie? Więc możecie tą subskrypcję i łapkę w górę naprawdę zostawić. Będę naprawdę, ale to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny. O kurna. O, ja pierdzielę, ja pierdzielę, dobra, dobra. No to my się widzimy już na domku w Palomino. Jak widzicie, mordeczki, już dojeżdżamy do Palomino Creek, nie? <clears throat> Tutaj, gdzie widzicie już ten, tutaj mam oczywiście moją fureczkę, którą wam oczywiście pokażę. Nie, uwaga. Nie będę wam na razie zdradzał, tutaj sobie auto podjadę. Oczywiście idziemy sobie. Oczywiście tutaj sobie pójdziemy. Dobra. Uwaga. I o, to jest ona! Brawurka ID 91227. Oto jest ona.
Brawurka ID 91227, jak widzicie. Ma tam lekki tuning, ale może jak chcecie, żebym coś tam porobił, nie, bo będzie FT robione ogólnie. Patrzcie. Brawurka ID 99 tysięcy. Zamontowałem w niej tak, felę 1073, licznik, oczywiście herbaciany, wydech 1019 i wlot na maskę. Więc naprawdę, naprawdę fajnie. Nie? A więc mordeczki, ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i wpadajcie też na mojego Discorda, jeśli inni przegapili tą sytuację, jak ogłaszam mojego Discorda dla widzów. Do zobaczenia.